Ziomeczki, ja jestem Melonik i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, nagrałem dla was odcinek z tego, jak, słuchajcie, odblokowujemy Megaboxa, więc ja już sobie wybiorę tutaj naszą Penny, którą będziemy dzisiaj grać. I spróbujemy nabić na duo Megaboxa, słuchajcie, 5000 pucharków. Więc bez przedłużenia już lecimy i wy pamiętajcie też, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać komentarz pod tym odcineczkiem. O Jezu, poplątałem się, o kurde. A mamy skład. Dobra. Subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę. I słuchajcie, nie wiem, może to być giveaway na Megaboxa, zobaczymy jak będzie. Słuchajcie, jest szansa. O, tutaj typy. O kurde, spudłowałem. Dobra, strzał. Ja tych typów mogę wyjaśnić. Ładnie tego Colta sobie obiłem na mortara. A tam nasz. To ból weźmie Power Cubesa. Jest pułapka. O! No. My już rzucamy naszego mortarka. Sio. Ty pamko, ty. Oblężony. O nie, on ją zabije. O kurde. Teraz na mnie, tak? No kurde, nie miałem szans. To jest najgorsze. Dobra, słuchajcie, bo dzisiaj tak rozgrzewki sobie robiłem i słuchajcie, kompletnie mi dzisiaj nie idzie, kompletnie słabo jest strasznie, odzwyczaiłem się, bardzo długo nie grałem w tą grę. Troszkę tam nabiłem jakieś rangi, ale długo nie grałem. Się odzwyczaiłem od celowania. Ciężko mi jest teraz się znowu przyzwyczaić. Kolega, powinieneś mi pomóc, będę to rozwalał 3 godziny. Oczywiście tak naprawdę nie będę tego rozwalał 3 godziny, trochę będę. Po prostu bardzo długo będę rozwalał. O, tam jest jakiś Penny podejrzana. Z Ricardo. Rzucę im minkę. Znaczy moją taką cyk. Strzał wykonany perfekcyjnie. Ja cię ochronię, kolego. Chodź, chodź, idziemy, idziemy. Zadarliśmy z niewłaściwymi osobowościami.
O, sapeny. Ricardo, polecam się bardziej tak schować. A! O nie! No kurde, ten patrzcie, ile mu HP zostało. No to jest niemożliwe jakieś, no. Nie mogę zająć z randomami tego miejsca. To od razu tracę. Może sobie zagrajmy na dżunglawie, może trafimy na jakichś fajnych randomów. Dobra. Lecimy z koksem. Fajna mapka. Mi się podoba. Trochę im tam podejdę. A on z autoataku wali, co za noob. Nie opylaj się, moim zdaniem. Wyjazd, cyk, leczonko dla wszystkich. 6 HP. O kurde. O nie. O kurde. Ale nas zjechali. Na mój team nic nie robi. Mój team nic nie robi. Polecę tego Primo. No kurde! No to teraz głupia. Jak oni nic nie robią. No kurde no! Oni nie chcą mi w ogóle pomóc. Powiem, że to było strasznie słabe i do tego tak się nabija z randomami. No chciałabym tego megaboxa strasznie. A mi coś nie idzie na odcinku. Słuchajcie, teraz może nam pójdzie. Ogląda mnie ktoś. Chyba oni głupio tam weszli. Ten dynamite będzie czuł. Próbuję tak nie tylko z autoataku. Jakby mierzyć tam. Teraz może to będzie wygrany mecz. On ładnie tutaj zostawił miny.
No kurde, bierz! <laughs> Co ten Daryl robi? Taki słaby, że nawet Dynamite mnie załatwił, ale to też jest dobra postać. Ja tak nie umiem grać Dynamite. On tam ładnie się ustawił. I będzie z nim ciężko dosyć. Ale zmarnował ulta. I my go będziemy tak ten. I go zabijemy w końcu. Sorry, że tego bu nie za... Dobra, El Primo nie. Okej, dobra, mecz wygrany, słuchajcie. Bo strasznie mi żal, że będziemy mieli bardzo mało na plus. Że ledwo to odrobimy. No i ledwo odrobiliśmy to, co mieliśmy. <coughs> Słuchajcie, strasznie nam nie idzie. Może zagramy sobie Nitą, to może nam pójdzie. Jeden wygrany meczyk, słuchajcie. Jeden wygrany meczyk. Mam nadzieję, że z tego megaboxa coś wypadnie, bo tak się na niego trudzę. O, są tak fajne wyskocznie. Pół, pół, pół. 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 Frank jest mega dobry. Co oni robią? Oni nie umieją grać. Tylko pytanie, bo to jest ta niska ranga. Dawaj, Franki. Znaczy, dawaj mój misiu mądrości. Leżysz? O Jezu, ale nas ten obili mocno. Ja mam 6 tych, ale mój misiu atakuje. Bierz Ricardo. Ale wiesz, nie, ten Frank będzie chciał użyć ulta. Czemu nie używał ulta? O nie, zastopował mnie. Nie. O nie! Bierzcie to randomi. Nie, żeby oni tego nie wzięli, proszę, nie. Jest. Nasi to biorą. No nie, koledzy, no przykro mi. Dobra, słuchajcie, mamy ten, odliczanie. I może to wygramy? Puścimy jeszcze niedźwiedzia.
Niszczymy ich, słuchajcie. A to ja mam 5 gemików, a to ja mam tych niepotrzebnych 5 gemików. Po prostu byłem na środku. No dobra, jestem gwiazdą gry. I słuchajcie, i mamy wreszcie, mamy Megaboxa. Tak możemy, żeby go odblokować. Wiecie, otwieramy mega skrzynkę. I uwaga, nie patrzę ile rzeczy, bo 8, wy pewnie będziecie widzieli, 20 do Brocka, Tik 22, Shelly, Jessie, bonusy już są, o nie. Dobra, nic nie wypadło niestety z Megaboxa. Jestem zawiedziony. Mamy jakieś ulepszenie do Tika, to fajnie. Ale nic nie wypadło, jestem trochę zawiedziony. Ale trudno. Strasznie coś mi się mocno nie nabija te pucharki, ale dobra, trudno. Więc to było na tyle w tym odcineczku. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapeczkę w górę z dzwoneczek i napisać komentarz. No to na razie. Na pa.